Cześć, dzień dobry, witam Was na kanale Wilka Piłka. Ja nazywam się Cezary Wilk. Dzisiaj chciałem z Wami pogadać trochę inaczej, trochę bardziej osobiście. Na podstawie własnych wspomnień chciałem Wam przedstawić, jak wyglądało wejście młodego zawodnika do szatni piłkarskiej seniorów kiedyś, piętnaście lat temu, a jak wygląda to dzisiaj. Myślę, że będzie ciekawie. Zapraszam. W ostatnim czasie udało mi się dotrzeć do, do kilku ciekawych rozmów z zawodnikami młodego pokolenia, którzy w bardzo fajny sposób obrazują swoje, swoje podejście do, do zawodu, jakby nie było, jakim jest piłka nożna. Co mnie zaciekawiło, widać ogromne różnice między tym, jak to funkcjonuje dzisiaj, a jak to miało miejsce, kiedy ja zaczynałem. Dlatego postanowiłem, że spróbuję skonfrontować tych dwóch młodych, tego młodego z dzisiaj i tego młodego sprzed piętnastu lat, kiedy ja podpisywałem pierwszy kontrakt, ale skonfrontować ich, jeśli chodzi o samo wejście do seniorskiej piłki, samo wejście do, do tej, do tej szatni piłkarskiej. Dlaczego sprzed piętnastu lat? No bo jak już wspominałem, wtedy właśnie mm, udałem się wraz z moim tatą do Kielc na podpisanie pierwszego profesjonalnego kontraktu w swoim życiu. Zarówno ja, jak i mój tata mieliśmy podobny poziom wiedzy na temat podpisywania kontraktów sportowych, piłkarskich. Czytaj, nie mieliśmy o tym bladego pojęcia. Do Kielc wybraliśmy się pełni nadziei, emocji, chęci, pełni energii i chyba z przeświadczeniem, że niezależnie co znajdzie się w tym kontrakcie, i tak go podpiszę, ponieważ sama świadomość możliwości gry w Ekstraklasie bądź trenowania z drużyną, która na co dzień będzie występowała w Ekstraklasie, budziła we mnie ogromne emocje i chęci. I tak oto znaleźliśmy się w Kielcach z dyrektorem sportowym, ówczesnym dyrektorem sportowym Piotrem Burlikowskim, kolportera Korony Kielce, bo tak wtedy brzmiała pełna nazwa tego klubu. Piotr Burlikowski oczywiście, wiedząc, co jest najsilniejszą, że tak powiem, stroną klubu na owe czasy, zabrał nas na budowę, na budowę stadionu w Kielcach, który na który wtedy był pierwszym stadionem w Polsce budowanym od podstaw. Wiem, jak to dziwnie może, może brzmieć w dzisiejszych czasach, kiedy tych stadionów już mamy mnóstwo. Natomiast wtedy przez piętnaście lat temu rzeczywiście Była to totalna innowacja, także na mnie to zrobiło absolutnie ogromne, ogromne wrażenie i tylko utwierdziło mi w przekonaniu, że tak, to jest to miejsce, to jest ten stadion, na którym chciałbym kiedyś zagrać. Następnie udaliśmy się do pokoju trenerów, gdzie odbyliśmy krótką, ale taką treściwą i bardzo jednoznaczną rozmowę z trenerem zespołu z Kielc, którym był wtedy Ryszard Wieczorek. Oczywiście utwierdził mnie w przekonaniu, że, że on lubi młodych zawodników, że chce dać im szansę, że chce na nich postawić. Także wtedy tak naprawdę już wiedziałem, że, że na sto procent to jest to, to miejsce, w którym dalej chcę kontynuować naukę gry w piłkę. No i później creme de la creme, czyli rozmowa tak zwana kontraktowa. Jak ona wyglądała? Ano tak, że Piotr Burlikowski przedstawił nam dokument, oczywiście kontrakt, a my z tatą, z, z taką wielką pewnością siebie zmieniliśmy kwotę, która odpowiadała za dochody z brutto na netto, mając przy tym oczywiście świadomość i, i pełne przekonanie znakomitej rozegranej partii szachów. Jak możecie się domyślić, Piotr Burlikowski pewnie w, w całej swojej przyszłej karierze już nigdy nie podpisał tak korzystnego kontraktu dla swo- w imieniu swojego pracodawcy. Ale tutaj muszę oczywiście od razu wam powiedzieć, że, że absolutnie tego momentu nie żałuję. Pobyt w Kielcach ukształtował mnie nie tylko jako piłkarza, ale myślę, że, że w dużej mierze też jako człowieka i był to moment, którego na pewno nie wykreślałbym ze swojego życia, a jeśli jeszcze raz miałbym możliwość podjęcia takiej decyzji, to również byłaby ona mm, taka sama. A jakby taki, taki moment podpisania pierwszej swojej umowy rozegrał ten młody dzisiejszy? Myślę, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach na taką rozmowę, jeżeli w ogóle wybrałby się sam, to w towarzystwie oczywiście menadżera i również czasami bywa, że, że tą trzecią osobą jest prawnik. Tych dwóch panów na pewno doskonale zajęliby się przejrzeniem całego kontraktu i wszystkich punktów, które ewentualnie mogą ich nie pasować. Na pewnie, pewnie sporo stamtąd zostałoby wykreślone, kilka aspektów dodanych. Przestudiowaliby dokładnie rynek, na jaką kwotę może sobie pozwolić dany zawodnik i tak by się odbyło podpisanie tej umowy. Więc w tym starciu pierwszym, jeśli chodzi o, o, o pierwsze parafowanie swojego kontraktu, młody z dzisiaj, myślę, wygrywa, więc jeden do zera i na razie zdecydowanie przewaga młodego z dzisiaj. Kolejny etap to wejście do samej szatni piłkarskiej. Jak odbywa się to dzisiaj? Ano w sposób bardzo prosty, przejrzysty, bez zbędnych ceregieli, czyli młody zawodnik podąża za osobą zazwyczaj odpowiedzialną za sprzęt w klubie. Taka osoba w szatni wskazuje mu jego nowe miejsce, które zazwyczaj otoczone jest dużą przestrzenią, odpowiednią szafką, w której znajduje się sprzęt treningowy ułożony idealnie w kosteczkę. Wystarczy tylko usiąść, przebrać się i czekać na trening. Jak to wyglądało kiedyś?
Pierwsze, co musiał zrobić młody zawodnik, to szybko zorientować się, gdzie może poszukać swojego miejsca, a w którą stronę raczej nawet nie powinien kierować swoich kroków. Jak to należy rozumieć? Były pewne przestrzenie w szatni, tak to można by powiedzieć, które zajmowali oczywiście, zajmowała oczywiście starszyzna, czyli zawodnicy, jak sama nazwa wskazuje, najstarsi, najbardziej doświadczeni, posiadający największą liczbę rozegranych meczów w danej drużynie. I to oczywiście była przestrzeń szatni najbardziej komfortowa, największa, z najlepszym dostępem do różnych dogodności. Kolejna, że tak powiem, ekipa to gracze, którzy wiekiem może jeszcze nie, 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 nie dochodzili do tej, do tej ekipy zwanej starszyzną, natomiast już swoją postawą na boisku, jak i zarówno poza nim, co też miało swoje znaczenie, znaleźli swoje odpowiednie miejsce w szeregu. No i ostatnia grupa to oczywiście młodzi, którzy zajmowali zazwyczaj najgorszy skrawek szatni. Z premedytacją używam słowa skrawek, ponieważ niejednokrotnie była to przestrzeń absolutnie nieadekwatna do liczby znajdujących się tam zawodników. Więc taki młody, kiedy już dostawał sprzęt, często wybrakowany, bo jeżeli czegoś miało zabraknąć, a to były czasy, gdzie zazwyczaj tak się zdarzało, to brakowało niestety dla młodego. Zasiadał z tym sprzętem na swoim już znalezionym miejscu i, i był najszczęśliwszy na świecie. Znajdował się w przestrzeni, w której otoczony był zawodnikami, którzy często byli jego idolami z dzieciństwa, tak jak w moim przypadku, kiedy znalazłem się w Koronie Kielce, w tej samej szatni był obok mnie Arkadiusz Kaliszan. Dla was może nazwisko nie rzucające od razu na kolanach, natomiast dla młodego Wilka, który wychowywał się w Polonii Warszawa, który niejednokrotnie podawał piłki w trakcie meczów Ekstraklasy, co muszę podkreślić było ogromnym zaszczytem, honorem i niesamowitym przeżyciem emocjonalnym. I w tym właśnie czasie na boiskach występował Arkadiusz Kaliszan w czarnej koszuli, wyznający zasadę, że piłka może przejść, a zawodnik nigdy. I to było niesamowite. Nagle znalazłem się w tym w szatni piłkarskiej naprzeciwko niego, mogłem podawać mu rękę, stałem się jego kolegą po prostu z drużyny. To były, to były wrażenia nie do opisania, które pozostają już na zawsze w głowie młodego zawodnika, a dzisiaj już dorosłego faceta. Wróćmy do naszego młodego z czasów dzisiejszych. Jak wyglądało jego funkcjonowanie już po wejściu do samej szatni?
Ano tak, że staje się pełnoprawnym zawodnikiem od samego początku. Nie ma znaczenia, czy jesteś w klubie godzinę, dzień, dwa czy tydzień. Absolutnie jesteś traktowany przez zespół w ten sam sposób, zarówno w szatni, jak na boisku. Jeśli tylko masz odpowiednie możliwości, odpowiednią wartość piłkarską, którą potrafisz sprzedać w trakcie treningu, w trakcie meczu, jesteś częścią zespołu. Tu nie ma absolutnie mm, żadnych wątpliwości. Natomiast kiedyś nie było to takie, takie jednoznaczne. Doskonale pamiętam, że chociażby gdyby zawodnik młody wchodzący co dopiero do zespołu chciał, dajmy na to, na pierwszym treningu pokazać swoje umiejętności dryblingu, jakie posiada. Bardzo szybko, w sposób jednoznaczny i zdecydowany zostałby sprowadzony na ziemię przez zazwyczaj zawodnika z większym doświadczeniem. Mówię sprowadzony na ziemię w sposób dosłowny, czyli zostałby szybko wykonany dość agresywny wślizg, natomiast jedna noga oczywiście trafiałaby w piłkę, natomiast druga całkiem przypadkiem zahaczała zawodnika, jak gdyby dając mu ewidentnie sygnał, iż oczywiście dribbling tak, ale raczej próbuj tego w gronie młodych zawodników, a nie tutaj z nami. Pamiętam, że takich zasad było sporo i młody musiał się ich bardzo szybko uczyć. Ale jak się mógł ich uczyć, skoro te zasady nie były nigdzie spisane, nikt cię o nich nie informował, tylko i wyłącznie w tak zwanym praniu, czyli nie inaczej jak na własnych błędach. Im szybciej to zrobiłeś, tym łatwiej było ci zrozumieć, powiedzmy, ten świat piłkarski i jego funkcjonowanie, a właściwie zrozumieć to złe słowo, raczej zaakceptować, bo zrozumieć można go dopiero, dopiero było wiele lat później, kiedy ta twoja świadomość urosła, kiedy zdałeś sobie sprawę, co zyskałeś dzięki, dzięki tym wszystkim szczeblom, które wcześniej jako młody gracz potrafiłeś przejść. Ale, ale do tego wrócimy, o tym, o tym zaraz. Kolejne miejsce, bez którego szatnia piłkarska absolutnie nie funkcjonuje, to jest pokój masażystów. Kiedyś, piętnaście lat temu, pokój masażystów, dziś miejsce fizjoterapeutów, bo słowo masażysta już chyba nie jest mile widziane w tym środowisku. Pamiętam, że z mojego punktu widzenia, z tego wilka sprzed piętnastu laty, miejsce absolutnie urastające do rangi niemalże świątyni piłkarskiej. Pamiętam, że co do młodego istniała jedna zasadnicza kwestia, zasada, która brzmiała: młodego nic nie boli, a jeżeli boli, to niech idzie grać w szachy. Pamiętam, że jeżeli kiedykolwiek starszy zawodnik musiałby czekać Jakiś okres czasu, nieważne czy to była minuta, dwie, dwadzieścia minut, na to aż z, powiedzmy młody zawodnik wgramoli się na tak zwaną kozetkę masażysty właśnie kosztem tego, tego, tego doświadczonego zawodnika, e, automatycznie nastąpiła bardzo szybka, że tak powiem, jego reakcja i w dynamicznych, żołnierskich słowach e, w sposób jednoznaczny szybko by wytłumaczył e, takiemu młodemu zawodnikowi, że jego miejsce jest raczej w szatni, natomiast nie tutaj i, i po takiej reprymendzie, zaufajcie mi, przez następny miesiąc młody zawodnik już nawet w okolicach pokoju masażystów zapewne by się nie pojawił. Dzisiaj natomiast wygląda to bardzo w sposób oczywiście naturalny i tak jak wyglądać yy, by powinno, chciałoby się powiedzieć. Czyli absolutnie każdy uraz, czy to młodego, czy starego, czy średniego zawodnika wiekowo, jest traktowany absolutnie poważnie, leczony z największą dokładnością i, i przykłada się wagę naprawdę do, do najmniejszych drobiazgów, a fizjoterapeuta jest obecnie dostępny absolutnie dla każdego i w każdej ilości godzinowej, jakiej tylko tego wymaga zawodnik. Zapewne słuchając o tych wszystkich regułach, które funkcjonują dziś i piętnaście lat temu, kiedy ja, ja zaczynałem, nie macie wątpliwości, albo nie ma jej większość z was, który z młodych w tym pojedynku naszym wygrywa. Czy młody sprzed piętnastu lat, czy młody z dzisiaj. Ale ja nie do końca jestem tak pewny tego stwierdzenia. Zaraz postaram się wam przedstawić takie podsumowanie. Jak widzi, jak widzę to ja, oczywiście z perspektywy już tylu lat, później spędzonych na boisku i teraz emeryta piłkarskiego. Mianowicie pierwsze, co rzuca mi się w oczy, to tamta szatnia uczyła życia. Dzisiejsza szatnia uczy gry w piłkę. Kiedyś na szacunek trzeba było zasłużyć, trzeba było zapracować, trzeba było go okazać, ale on później do ciebie wracał ze zdwojoną mocą. To były czasy i momenty, kiedy panował ogromny respekt do doświadczenia. Charakter to była cecha, bez której nie mogłeś zaistnieć w szatni. I tu nie jest mowa o takim charakterze em, głośnego typu człowieka, który wchodzi i od razu wszędzie go widać, słychać e, i, i wiadomo, że ma coś do powiedzenia, ale bardziej e, patrzę w sensie charakteru, e, kiedy coś cię powala, kiedy e, masz jakieś kłody pod nogami, kiedy jest trudno, e, ale ty wstajesz codziennie i idziesz do przodu, przezwyciężasz pewne bariery, przezwyciężasz pewne problemy, I to jest to, co chyba cechowało tamtych ludzi w tamtej szatni. Pamiętam, że, że same słowa starszego zawodnika brawo młody dźwięczały ci jeszcze długo w twoich uszach, jak wróciłeś z treningu do domu. Kiedy usłyszałeś po raz pierwszy w szatni hasło młody, chcesz masaż? Doskonale wiedziałeś, że nie potrzebowałeś już żadnych słów trenera. Wiedziałeś, że, że jesteś częścią drużyny, że chłopaki cię zaakceptowali, że, e, że to jest to. To, to były takie sygnały, które, e, które, że tak powiem, stanowiły o, o sile twojej pozycji w drużynie. Wiedziałeś, że przeszedłeś ten pierwszy etap, wiedziałeś, że, że się do tego nadajesz, że tak jak wcześniej mówiłem, koledzy cię zaakceptowali. Słabsza kość pęka, takie sformułowanie towarzyszyło nam w codziennej rzeczywistości szatni piłkarskiej. Z dzisiejszej perspektywy zdecydowanie powiem, że wspaniałe czasy, które z chłopców robiły mężczyzn. Dzisiaj to już zupełnie inna szatnia, szatnia przede wszystkim z telefonem w dłoni. Nie, nie można mieć absolutnie do nikogo pretensji. Takie czasy. Ja jednak pamiętam mm, tą szatnię, gdzie krew, pot i łzy to, to, to nie były takie puste słowa, a, a przede wszystkim szacunek do pracy i siebie nawzajem mm, wyznaczał taki codzienny, codzienny rytm, rytm pracy. Mm, mam nadzieję, że że to, co wam tu przedstawiłem, oczywiście w takiej pigułce i to jest zalążek jak gdyby całej tej struktury szatni piłkarskiej, tej kiedyś, w mniejszym stopniu pewnie dzisiaj skupiłem się na tej dzisiejszej, ale chciałem wam, wam to unaocznić, jak to, jak to, jak to można było odbierać. Mam nadzieję, że, że coś z tego wyniesiecie, że w jakimś stopniu wam się to spodoba. Dajcie znać, co, co sądzicie o takiej formie i, i, i czy na przyszłość chcielibyście tego, tego więcej. A teraz trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam dzisiaj ze słonecznej Koruni. Ciao!